Dzień dobry. Opowiem Wam dziś o jednej z największych sensacji w historii europejskiej piłki. Zapraszam. Być może słyszeliście o takim klubie jak Mjallby, bądź Mjällby, jak kto woli. To świeżo upieczony mistrz Szwecji. Drużyna z miasteczka liczącego około 1500 mieszkańców. Cała gmina liczy 10 tysięcy osób. I taka mała mieścina zdołała wygrać Mistrzostwo Szwecji. Jedynym klubem z mniejszego miasteczka grającym na najwyższym szczeblu rozgrywkowym w Europie jest Bruk-Bet Termalica Nieciecza. A więc wyobraźcie sobie, co by działo się w Polsce, gdyby Termalica została mistrzem Polski. W Szwecji jednak się to wydarzyło. Mjällby triumfowało, nokautując przy tym konkurencję. Zapewniło sobie mistrzostwo na długo przed końcem rozgrywek. Jak tego dokonano? Ta historia mnie tak zafascynowała, że musiałem się jej przyjrzeć z bliska. Na początek przenieśmy się do 2015 roku. Wówczas klub spada do trzeciej ligi. Jest na skraju bankructwa. Wydaje się, że jest już posprzątane i nie ma czego zbierać. Finalnie udaje się poskładać drużynę i przystąpić do rozgrywek. Gdyby wówczas tego nie zrobiono, być może Mjallby dziś w ogóle by nie istniało. Jednym z architektów tego sukcesu jest prezes Magnus Emeus. To on dołączył do klubu w 2015 roku, gdy ten był na skraju upadku. Struktura klubów w Szwecji jest inna niż w pozostałych krajach europejskich. Nie ma tu bogatych inwestorów, którzy wchodzą z miejsca i kupują cały klub. Tutaj 51% akcji należy do kibiców. To oni w zasadzie są najważniejszą jednostką w klubie i nie ma możliwości, by ktoś miał tych udziałów więcej. To na pewno dość specyficzny system. Jeśli chcecie o tym usłyszeć w jednym z odcinków, zostawcie łapkę w górę i napiszcie w komentarzu, bo naprawdę można się nad tym troszkę dłużej zastanowić. Historia Mjallby nabrała tempa od momentu, gdy wydawało się, że trzeba będzie zgasić światło. W 2020 roku drużyna wywalczyła 5. miejsce w Allsvenskan, a więc na najwyższym szczeblu rozgrywkowym w Szwecji. Przed rokiem powtórzyła ten sukces. Kolejnym bohaterem tej historii jest trener Anders Torstensson, który przejął drużynę po raz trzeci w 2023 roku. Choć można powiedzieć, że mogło tego wcale nie być. Wówczas, gdy poproszono go o prowadzenie drużyny po raz trzeci, był on dyrektorem szkoły i raczej nie widziało mu się już wracać do piłki nożnej. Mjallby przez lata kojarzyło się z grą defensywną, pragmatyczną, było nastawione na kontrataki. To zmieniło się, gdy do klubu dołączył nowy asystent Torstenssona, Norweg Karl Marius Aksum. Co ciekawe, wcześniej nie miał okazji pracować jako trener na seniorskim poziomie. Prowadził tylko drużyny młodzieżowe. Było więc to spore ryzyko. Zmienił on jednak grę drużyny o 180 stopni i przyniosło to wielkie efekty.
Tak się składa, że miałem okazję z nim porozmawiać. Opowiedział mi o genezie tego, jak powstało Mjallby, które zdobyło Mistrzostwo Szwecji. Sami posłuchajcie.
Application process. So the job was listed and I applied, and I think it was three interviews before I was invited over to visit the club and to sign the contract. I think I was very excited to move into senior football at the highest level. So I was full of positivism that I was going to work with great players and at the highest league, and so my expectation was to try my things and enjoy it. That was my expectation. Yeah, so before I came, it was very clear that the club wanted to change. The other coaches knew they had to change, and the players wanted to change the way they played. So we went from, before I came, it was a very counter-attacking team, very low block, low possession team with a lot of physique. I think it was the highest, tallest team in Europe in terms of centimeters. So they were very good at set pieces. And then I slowly and gradually introduced my game model together with the other assistant and the head coach, of course. And then the three of us together, we implemented a new way of playing. Not at all. It's everyone was positive for a change. Everybody wanted a change. So it was very, very easy to get everyone on board. No, <laughs> I think football is what I know best, and I know that my ideas are working at any level. And it's not like I haven't been in senior football before. I've played football. I've also been assistant coach at senior football before, but not at the highest level. But no fear at all. It was just excitement and treading the waters, because you cannot go in and say that you know everything straight away. You have to build that trust with the players gradually. Anders, of course, deserves every credit he can get. It's amazing the season Mjällby has had. So I think he's a very good manager and very good leader. It was in two. Yeah, first we won against Gothenburg away 3 games before the season. So that was the big celebration. That was when everybody celebrated. And then of course after that there's been like small celebrations all the time. We had to finish the season. And after the last home game, when we received the trophy, it was another big celebration here with the fans and the entire town. And so it's actually two big celebrations. But for me personally, the one when we won the league was the big one. That's Now it's just, yeah, it's giving joy to the people in this city. But the big celebration was, yeah, over a month ago now in Gothenburg. <laughs> That's difficult. I think we have to see what kind of squad we have when we start again. We have to see the coaching setup. Now we're losing the one assistant, and yeah, it would be interesting to see which players we have in January, and then we go into Europe qualification, which is the first time for the club, so that would be a big ask for us. But it's impossible to say, but I think we can improve in a lot of areas. So that's always what we aim. I don't think we need to do more, but if we can still be at the top 5, 6 teams and stay there, that would be a big for a club like Mjällby. So it would be important because many teams that have one season like this, they fall a lot behind the next season. So if we can get a good finish next season and maybe qualify for a European group stage, that would be a big thing.
Jednym z kluczowych obszarów, jeśli chodzi o Mjällby, jest scouting. Nie ma co ukrywać, to klub z bardzo skromnym budżetem, 8 razy mniejszym niż ten największy klub ze Szwecji, czyli Malmö. Mimo tego, że różnica finansowa była tak gigantyczna, to udało się ją zniwelować poprzez mądre zarządzanie rynkiem transferowym. Co ciekawe, szef scoutingu do niedawna jeszcze pracował jako listonosz, ale już od września zaczął pełnoprawną pracę w Mjällby. Mimo tego, że był listonoszem, to i tak radził sobie tak dobrze w scoutingu, że klub zdołał zdobyć mistrzostwo. Szerzej o tym temacie opowiedział mi Marek Wadas, polski dziennikarz, który z zamiłowaniem śledzi szwedzką piłkę.
No co najważniejsze, na pewno kilka czynników się złożyło. Oczywiście no świetne wykorzystanie tego potencjału drużyny, która gdzieś tam było już od jakiegoś czasu. Na pewno też słabszy sezon Malmö. No trzeba tu przyznać, że to na pewno bardzo pomogło. No ale nie ujmując też Mjällby oczywiście, no trzeba przyznać, że to jest przede wszystkim świetna, fantastyczna praca sztabu szkoleniowego i całego regionu mimo wszystko, bo wsparcie było ogromne. Nie mówię tu o żadnych finansowych kwestiach, tylko po prostu tak raczej pod kątem mentalnym. No ale tak, jeśli miałbym gdzieś wskazywać takie, oczywiście już oprócz piłkarzy, no bo to oni są gdzieś tymi głównymi aktorami tego spektaklu, no to na pewno trener Anders Torstensson, czy chociażby dyrektor sportowy Hasse Larsson. No, ta dwójka wiele poświęciła temu klubowi, przeżyła z nim trudne chwile, odbijali się od niższych lig, No ale ostatecznie osiągnęli coś wiekopomnego, trochę oszukując też statystyki na pewno. Na pewno jest to zaskoczenie, nie ma co do tego najmniejszych wątpliwości, ale jednak jest to taka trochę praca u podstaw. To wszystko budowało się na spokojnie, po kolei, nie odchodziło wielu kluczowych zawodników. Udało się pozostawić chociażby Eliota Strouda, który gdzieś był łączony z klubami Ekstraklasy, tak, z Rakowem Częstochowa chociażby, no gdzieś ten temat bardzo długo się przewijał w mediach, ostatecznie Stroud pozostał. Noel Ternquist, czyli bramkarz, on został sprzedany już w trakcie świeżo zakończonego sezonu, ale zdecydował się, że odejdzie dopiero do Como teraz, w styczniu, żeby po prostu pomóc jeszcze drużynie w walce o ten najwyższy cel, no bo dość szybko okazało się, że Mjällby może być takim poważnym bardzo kandydatem do mistrzostwa. Oni praktycznie przez większość sezonu dominowali rozgrywki. Scouting jest ogólnie rzecz biorąc w Skandynawii, zerka się też gdzieś trochę w kierunku afrykańskim. Przed Abduli Maneh z Gambii, to jest taki 21-letni skrzydłowy napastnik, bardzo dobry sezon w jego wykonaniu, on już też był bliski odejścia do Olympiakosu latem, ale coś tam się wysypało w ostatniej chwili. Niemniej jednak takim kluczowym elementem scoutingu w Mjällby jest gdzieś rozglądanie się po niższych ligach Skandynawii. Wcześniej wspomniany Elliot Stroud, on został wypatrzony z trzeciej ligi szwedzkiej. Tam zbierał dobre recenzje, no ale nie był to oczywisty wybór, żeby postawić na zawodnika właśnie z ligi półzawodowej, jakby nie patrzeć. Jeśli chodzi o chociażby Herman Johansson, też w tym sezonie nominowany do nagrody MVP sezonu, to też jest zawodnik z niższych lig skandynawskich. No więc tak, myślę, że ta główna idea gdzieś Hasse Larssona, dyrektora sportowego, czy to działu scoutingu, polega na tym, żeby gdzieś za stosunkowo niewielkie pieniądze wynajdywać zawodników, którzy nie tyle będą fenomenalnymi jednostkami, ale będą bardzo dobrze pasować do tego systemu, który gdzieś egzekwował Anders Torstensson w ostatnich latach. Żeby też potwierdzić, że nie było wielkich transferów, no to rekord transferowy klubu został pobity dopiero teraz latem za 750 tysięcy euro przed Jeppe Kjær z Bodo Glimt. On wcześniej był takim naprawdę bardzo obiecującym młodzieżowcem, był w Ajaxie. Gdzieś ta kariera się zahamowała, dlatego pojawił się ten krok wstecz, powrót do Skandynawii, no i teraz Szwecji. No ale to też nie była postać, która w tym sezonie czy w tej rundzie była jakoś, jak Mjällby też zarabia na sprzedaży zawodników. I to całkiem nieźle, no bo Colin Ressler, syn dość znanego szkoleniowca gdzieś na Półwyspie Skandynawskim Uwe Röslera, odszedł do Malmö za ponad 1 000 000 euro. Rasmus Wikström to też jest taki dość, to była bardzo ważna postać, powiedziałbym, gdzieś tego ubiegłego sezonu, za prawie 1 000 000 euro przeszedł do Elfsborga. Więc tych transferów wychodzących było w ostatnich latach dość sporo mimo. No i na podstawie tego się uzbierało gdzieś takie 2-3 miliony euro. Też umówmy się, tak jak już wspomniałeś wcześniej, tak jak też razem gdzieś do tego doszliśmy, nie jest to rozrzutny klub, nie ma mowy tutaj o jakichś nieprzemyślanych wydatkach, raczej jest stawianie na stabilizację. No, Oszczędzanie przede wszystkim to istotne, no też umówmy się, przychody z biletów w tym sezonie i w ubiegłym były rekordowe, no bo jednak Strandvallen no, było taką jedną z największych atrakcji regionów, no wcześniej był to, myślę, jazzowy festiwal największy w Szwecji, który się odbywał w tamtych okolicach, no ale tak porównując, no nie ma o czym mówić, my w Polsce płacimy więcej, lepiej, stąd też zainteresowanie piłkarzy Allsvenskan tego, powiedziałbym, średniego pułapu, czyli takich zawodników, którzy gdzieś może nie są w stanie przebić się do top 5, ale być może są w stanie zrobić niezłą karierę za granicą właśnie o decyzji no, przejścia do ekstraklasy, no bo pieniądze są o wiele lepsze, tak jak wspomniałem. Czy to Linus Wahlqvist chociażby z Pogoni Szczecin o tym kiedyś wspominał, że pod kątem zarobków no nie ma większego porównania, no ale to też wszystko tyczy się tego opodatkowania w Szwecji, które jest o wiele większe niż ma to miejsce w Polsce. No ale to też nie jest tak, że ci zawodnicy grają za parę groszy, no, są to w miarę sensowne pieniądze. Tak jak mówię, jest sporo bonusów, czy to za zdobytego gola, czy za zdobycie jakiegoś trofeum, czy za asystę, to tam tych zapisów kontraktowych jest sporo. No ale tak reasumując, jeśli miałbym porównać płacę w Ekstraklasie, a w Allsvenskan, gdybym ja na przykład miał wybierać, gdzie mam grać, no to zdecydowanie wolałbym grać w Polsce, no bo pod kątem pieniędzy ta nasza liga jest opłacalna. Czasem być może ci piłkarze dostają wręcz za dużo pieniędzy, no ale to już jest temat na oddzielną rozmowę. No ja tak na teraz, jeśli miałbym gdzieś strzelać, jak to się zakończy, to wydaje mi się, że mimo wszystko Ligą Konferencji. Jeśli będzie coś więcej, to będę w pozytywnym szoku. Wszystko zależy od tego, co się potoczy z kadrą, z trenerem też chociażby, bo sam trener też gdzieś pojawiają się pierwsze głosy, że być może będzie chciał nieco inne stanowisko objąć w klubie. No i jest to trochę taka historia a la Ted Lasso, gdzie gdzieś bardziej siłą szatni, mam wrażenie, momentami udało się wygrywać te mecze. Są to wyjątkowe historie. Jest Jesper Gustafsson, który gdzieś prawie spadł z klubem do czwartej ligi, a teraz jest mistrzem Szwecji, więc tych takich wyjątkowych postaci w tej szatni nie brakuje. Widać, że ta drużyna się lubi i to nie jest takie oczywiste w tych dzisiejszych czasach, mam wrażenie. Więc tak, no ale jeśli uda się utrzymać ten trzon zespołu, to kto wie, może te europejskie puchary nie będą tylko taką ciekawostką.
Bardzo ciekawa jest wizja budowania drużyny Mjallby. Jej założeniem jest to, by zespół w 50% składał się z piłkarzy z akademii. W ubiegłym sezonie zadebiutowało 4 takich zawodników, a kolejni czekają w kolejce. Dlaczego jest taka wizja? No z prostego powodu. Akademia to oszczędność, a Mjallby takich pieniędzy jak konkurencja nie ma, więc musi szukać swoich atutów gdzie indziej. Sama historia zdobycia mistrzostwa jest też niesamowita. Mjallby oszukało matematykę. To było coś w nawiązaniu do Leicester z sezonu mistrzowskiego, natomiast tu ten przykład jest jeszcze bardziej jaskrawy. Z tego powodu, że Mjallby to totalny kopciuszek finansowy, a Leicester to był jednak klub z troszkę innej półki. Sezon mistrzowski miał szalony przebieg.
Choć w sumie nie wiem, czy to dobre określenie, gdy wygrywa się mistrzostwo, mając 13 punktów przewagi nad drugą drużyną. Ale po kolei. Mjallby zaczęło od 7 meczów z rzędu bez porażki. Następnie przytrafiło się potknięcie i przegrana z AIK Solna. Od tamtego momentu kolejne 22 spotkania to seria bez przegranej. Coś nieprawdopodobnego, jak często mawiają komentatorzy. Mjallby kompletnie oszukało matematykę. Według punktów oczekiwanych powinno zdobyć 49 punktów, a miało ich aż 73. Podobnie jest, jeśli chodzi o gole oczekiwane. Tutaj powinno być ich 48, a było o 9 więcej. Na pewno jednym z większych bohaterów był bramkarz Noel Törnqvist. Jego statystyki były miażdżące. Poza 13 czystymi kontami wskaźnik prevented goals, czyli goli zapobiegniętych, które powinny paść, ale dzięki interwencjom bramkarza nie padły, wyniósł ponad 10. To jest wynik absolutnie z kosmosu. Mjallby pobiło też rekord, jeśli chodzi o liczbę zdobytych punktów w jednym sezonie Allsvenskan. Trzeba więc przyznać, że nie dość, że sprawiło sensację, to jeszcze osiągnęło wynik tak kosmiczny, że naprawdę trudno będzie się do tego zbliżyć. I to też dobra lekcja dla polskich klubów, by coś dla siebie wyciągnąć. Między innymi, by nie obawiać się zmiany DNA, bo właśnie to okazało się punktem zwrotnym w karierze trenera Andersa Torstenssona, jak i całego Mjallby. Przejście na ofensywę, bardzo ciekawie budowane akcje. Polecam Wam sobie odpalić jakieś skróty meczów, czy też analizy, z których ja też przygotowywałem się do tego odcinka. A więc o wiosce rybackiej liczącej niespełna 1500 mieszkańców usłyszała cała piłkarska Europa. Przyjeżdżali tam dziennikarze z całego świata. Mjallby też stało się bardzo otwartym klubem dla tych dziennikarzy, mądrze konsumując osiągnięty sukces. A to przecież jeszcze nie koniec. Przed nimi Liga Mistrzów, przed nimi kolejne rozgrywki. No trudno będzie powtórzyć to, co udało się osiągnąć, natomiast ten sufit nadal jest jeszcze do przebicia. Ja nie mogę się doczekać, nie ukrywam, że być może wybiorę się nawet na jeden z tych meczów eliminacyjnych, bo cała ta historia mnie niesamowicie zainteresowała. Was zapraszam do pisania komentarzy, co myślicie o Mjallby, czy powtórzą ten sukces w przyszłym roku, czy jednak będzie o to trudno. Klasyczna prośba zostawiania łapek w górę, a także subskrypcji, bo jednak sporo osób tego nie robi. Ja za dziś Wam serdecznie dziękuję i cześć!